Na pełną moc i te wszelkie informacje po prostu podam. Roger?
Roger, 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 ja jestem już gotowy.
Okej. SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena łamany przez Paweł. Witam serdecznie. Leszek nadaje z lokatora Janina Olga 73 Tadeusz Ludwik. Moc 10 W, antena DL6W 37-elementowa, czyli tak jak była w poprzednich testach. W tym momencie testujemy położenie, <laughs> nie antenę, bo antena została już poprzednio przetestowana. Położenie, które będzie nam służyć do pracy na zawody, do pracy wyjazdowej. No to jest około 165 metrów nad poziomem morza, tak przynajmniej pokazuje mapa terenu. Proszę bardzo, SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena łamany przez Paweł.
SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł, SQ1 Halina Maria Adam. Bardzo ładnie to idzie, Leszku. S9 plus 20 100%. Bardzo mocny sygnał. Nie ma tutaj nic, żadnego przezmacniacza włączonego, więc to jest faktycznie tak, jak odbiornik odbiera. Idzie to naprawdę bomba. Z mojej strony również tam jest 10 W, do Ciebie w tej chwili powinno dochodzić. Powiedz, jak mi odbierasz, ewentualnie jakie wskazanie tam jeszcze z metra z tamtej strony. Moja lokalizacja to jest Janina Olga 73 Paweł Barbara. SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł, SQ1 Halina Maria Adam.
SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł. 5,9 plus 10 decybeli. Z tym, że ja temu S-metrowi to nie za bardzo ufam, to jest TS-2000. I powiem Ci szczerze, że ten S-metr naprawdę nie oddaje tego, co naprawdę się odbiera. W ostatnich próbach, oglądając ostatnie próby na YouTube, gdy ty mnie odbierałeś, to po prostu rzeczywiście ten S-metr jest w porównaniu do ICOMa no, bardzo tępy i bardzo nieadekwatny. Przynajmniej to jest moje wrażenie, może mój transceiver tak po prostu tak się zachowuje. SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł.
SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł, SQ1 Halina Maria Adam. Fajnie, dzięki za raport, za 5,9 też jest plus 10, to jest też dobry wynik. Mam nadzieję, że to pewnie porównywalne są sygnały z obu stron. Oczywiście z mojej strony to jest antena 44 elementy.
Na maszcie wysokości, znaczy nad poziomem morza jakieś około 100 metrów, 98 metrów. Twojej lokalizacji nie usłyszałem, jeżeli chodzi o wysokość, także proszę do Ciebie jeszcze mikrofon. Powiedz, na jakiej wysokości masz w tej chwili anteny. SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł, SQ1 Halina Maria Adam.
SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł. Na poziomie górki, na której tutaj jesteśmy, jest około 165 metrów. Przynajmniej tak tutaj mapa terenu wskazuje. Do tego mamy jakieś 7 metrów masztu. Czyli po prostu łatwo można obliczyć, ile to jest. Do tego około 10 metrów kabla. Nie wiem, HF100 chyba w tej chwili jest kabel na 23 centymetrach. Antena oczywiście homemade, tak jak poprzednio i rzeczywiście bardzo dobrze się sprawuje. SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł.
SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł, SQ1 Halina Maria Adam. Ja chciałbym jeszcze zobaczyć, Leszku, jeszcze jeden test. Jak zejdzie z mocą minimalnie, jaka jest tam możliwa u Ciebie w transceiverze, czyli prawdopodobnie około 1 W. Będzie można zobaczyć, jak to się kształtuje tutaj po stronie odbiorczej, jeśli chodzi o S-metr. Proszę jeszcze zdejmij moc na 1 W i na nagraniu zobaczysz, jaka to będzie różnica. SP1 LOI przez P, SQ1 HMA.
Ok, SQ1 HMA, SP1 LOI przez P. Zobacz jeszcze, jak z przedwzmacniaczem to wychodzi na pełnej mocy, bo też jestem ciekaw, jak to z LNA wychodzi. Chyba przełączyłeś się, ja przy następnej relacji po prostu zmniejszę moc do minimum. SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł.
SP1 Ludwik Olga Irena łamane przez Paweł, SQ1 Halina Maria Adam. Włączyłem przedwzmacniacz i oczywiście tak jak się spodziewałem, przedwzmacniacz ma wzmocnienie 20 dB, także <laughs> możesz się spodziewać tutaj w wyniku S9 plus 40 z mojej strony przy 10 watach wyjściowych Twojego transceivera. Pewnie się już z mocą się przełączyłeś na 1 W, także przedwzmacniacz na razie zostawiam włączony. Słucham Ciebie z mocą 1 W. SP1 LOI przez P, SQ1 HMA.
Ok, SQ1 Halina Maria Adam, <clears throat> SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł z mocą 1 W. SP z mocą 1 W. Słyszę, że tu ktoś na przemienniku w połowie pracuje i nie wiem, <clears throat> czy JNY czasem mnie tutaj nie poszukuje, bo też Test zrobić. Także moc około 1 wata, tyle tutaj mi pokazuje transceiver i to jest minimalna moc, z której mogę nadawać. SQ1 Halina Maria Adam, SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł.
Okej, Leszku, także SP1 Ludwik Olga Irena przez Paweł, SQ1 HMA, także wszystko fajnie się nagrało, także będziesz mógł sobie to obejrzeć online za jakąś chwilę. Testy są w sumie skończone, przerobione, bardzo ładnie to pracuje. Na jednym wacie masz oczywiście S9, stabilne S9 bez żadnego tutaj problemu. Jak włączony przez wzmacniacz to jest 9 plus 20. Tak to wygląda z mojej strony. Także ja tutaj zakończę nagrywanie i ewentualnie do usłyszenia za chwilę. SP1 LOI przez PSQ1 HMA.
SP1 HMA, SP1 LOI przez P. No fajno, cieszy mnie to bardzo, że tak fajnie, fajnie to wychodzi. No rzeczywiście tutaj chyba teren jest wart tego, żeby pracować no przynajmniej na jakichś zawodach. Z tą myślą tutaj po prostu to zrobiliśmy. Fakt jest faktem, że możemy tutaj samochodem bezpośrednio wjechać na całą górkę, zasilanie z akumulatora, nic nie trzeba targać, nic, żadnych lasów tutaj, jeśli chodzi o